Hej, cześć, witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Paula i dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, a dokładniej z haulem zakupowym z Renee. Zamówiłam kilka par butów i chciałam Wam je pokazać. Może coś Wam się akurat spodoba i też upolujecie fajne okazje. Na sam początek jeszcze zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Dajcie też kciuki w górę, no i zaczynamy. Tutaj mam takie wielkie pudło, jest naprawdę, naprawdę ogromne. I już Wam pokazuję, co zamówiłam. Pierwszą parę butów mam tutaj z drugiej strony, ponieważ wczoraj już je miałam ubrane, ponieważ wiedziałam, że będę bardzo dużo chodzić. Zrobiłam około szesnaście i pół tysięcy kroków i chciałam je przetestować przed moim wyjazdem, a właśnie będę w nich chodzić raczej też po górach, ale tylko tak delikatnie, tam chcemy wejść na jedną górę, ale głównie będzie to i tak płaski teren. No, ale nieważne. Nie chciałam kupować typowo górskich butów, dlatego zdecydowałam się właśnie na takie adidasy. Są, są to właśnie sneakersy, które tak się prezentują. Jak widzicie, są beżowe na bardzo grubej podeszwie. Wyglądają na bardzo, bardzo masywne, ale tak mi się spodobały. Są przepiękne. Z drugiej strony prezentują się w ten sposób. Jeśli chodzi o samą wygodę, nic mnie nie obtarło, jak na pierwszy raz, kiedy założyłam te buty. Jedyne co, to na sam koniec już czułam tą wkładkę w środku. Zobaczcie, nie wiem w sumie, czy będzie dobrze widać, ale ona ma takie kropeczki, takie wypustki jakby. I już na koniec chodzenia marzyłam o tym, żeby włożyć do środka jakąś yy, wkładkę, cokolwiek. Ja ogólnie w każde buty wkładam wkładki, ale no akurat tutaj wychodziłam szybko, zapomniałam. Yy, I tą kropeczkę każdą czułam pod stopą. Normalnie jakby ta podeszwa była w takie wypustki. Nie było to przyjemne, ale myślę, że włożymy wkładki, będzie ok, zwłaszcza że mam tutaj troszkę miejsca wolnego. Ja, y, jeśli chodzi o sam rozmiar, y, zawsze y, zamawiam tak dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i pół centymetra wkładkę. Tutaj mamy dwadzieścia sześć bodajże, albo prawie dwadzieścia sześć, coś takiego, jest to rozmiar czterdzieści. I one są luźnawe, są luźne, ale też ponieważ mają taką grubą podeszwę, stopa nam idzie troszkę do przodu, więc też inaczej się układa i mi zależało na tym właśnie, żeby one były troszkę luźniejsze. I idąc dalej, tutaj mam już zapakowane, reszta butów jest nienoszona, nigdy ich jeszcze nie miałam ubranych, jest to świeża paczuszka. Tutaj mam kolejne adidasy, tak mi się spodobały, no po prostu musiałam je zamówić. Czarne tym razem. Tak wyglądają. No naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobały. Tutaj mamy z tyłu taki napis. Też ta podeszwa jest trochę ciekawsza, ale tu one są materiałowe, ale tu mają po boku takie właśnie usztywnienia jakby gumowe. No naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobały. Jeśli chodzi o sam rozmiar, to tutaj mam trzydzieści dziewięć. W centymetrach wkładka nie jest nigdzie podana, ale to jest trzydzieści dziewięć. Przymierzyłam tylko i są dobre. Więc tutaj też naprawdę super i wyglądają identycznie jak na stronie. Ostatnio w internecie dużo osób ma takie buty adidasy, jak to kiedyś się nosiło, czyli za kostkę, takie masywne, większe i głównie tego typu właśnie są teraz modne Nike. Natomiast no nie chciałam wydawać tyle kasy na Nike, chociaż no długo chodziły te buty za mną i znalazłam. Zobaczcie na to. One są po prostu przepiękne. Białe. Tak wyglądają. Może podniosę do góry. Tu mamy nap. Są wysokie za kosteczkę. No, no cudowne. Tak mi się one podobały. Tak za mną chodziły takie buty. No super po prostu. I ja też mam rozmiar trzydzieści dziewięć i też są dobre. Więc tak o wyglądają. Naprawdę super fajnie wykonane. Tu mamy ten y, rzep. Kiedyś, kiedyś dawno temu, naprawdę dawno, jak jeszcze chodziłam do szkoły, do gimnazjum, miałam takie buty i naprawdę one były super. Y, dawno takich nigdzie <laughs> nie widziałam, tu muszę kota odganiać, bo mi łazi po pudełkach, jak coś. Y, dawno takich nigdzie nie widziałam. No a na renee były właśnie dostępne, jeszcze są w kolorze czarnym z tego co pamiętam i szybko znikają, więc to Wam polecam. Też jeśli chodzi o ceny, no to ich nie pamiętam, bo na renee są jakieś promocje Ostatnio jak zamawiałam właśnie, miałam też dodatkowo czterdzieści procent taniej bodajże, bo były urodziny chyba Renee, nie wiem, na hasło urodziny było po prostu taniej, yy, więc nieraz są jakieś fajne kodziki rabatowe, więc po prostu dam Wam wszystkie linki na dole w opisie yy, do tych yy, butów właśnie i sobie po prostu sami sprawdźcie, jaka jest aktualna cena, no bo ona się naprawdę szybko zmienia. Jakiś czas temu u Natalii Beauty zauważyłam też takie piękne espadryle, które przecudownie wyglądały do sukienek. Akurat wtedy ona mówiła, że jej się dość szybko one popsuły po takim dłuższym chodzeniu, ale ona chyba zamawiała je z Dizzy. Ja znalazłam takie same właśnie na Renee i tutaj je mam. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Mamy tak zapakowany w woreczek. I one są takie beżowe i zobaczcie, takie przepiękne tutaj koronkowe. No naprawdę jest to cudowne. Taka koroneczka, ładnie to wygląda. Tutaj troszeczkę grubsza ta platforma. Też już je przymierzyłam. Ogólnie są dobre, mam je w rozmiarze czterdzieści jeden. Czyli widzicie, rozbieżność jest dosyć, dosyć duża. Jedyne co, są dosyć wąskie i mi troszeczkę stopa tutaj wychodzi na bokach. Mam nadzieję, mi to nie przeszkadza w wyglądzie. Mam tylko nadzieję, że to nie będzie niewygodne, w sensie, że tutaj te boki nie będą mi się wbijać, po prostu nie będzie się niewygodnie szło. No ale poza tym naprawdę są super. I w tym momencie płynnie przechodzimy do szpileczek. Tutaj cenę w miarę pamiętam, bo dałam za nie coś około piętnaście dwadzieścia złotych właśnie po przecenie i mam dwie pary właśnie takie um, dosyć tanie, więc zobaczymy, co to w ogóle będzie. Powiem szczerze, że nawet nie sprawdziłam, jaka to wysokość jest szpilki. Pierwsza para. Ojej, ale wysokie, ja już to widzę. No zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie wygodne. Są mega wysokie. Ja mam je w rozmiarze czterdzieści. Tutaj mamy takie paseczki i też wydają mi się dosyć wąskie, więc nie wiem, czy będą dobre, ale no, zobaczcie. Są i tak przepiękne. No i tanioszka, nie? Więc nawet jak długo nie posłużą, no to nic nie szkodzi. Aczkolwiek tu Wam muszę powiedzieć, że właśnie w takich tanich szpilkach ja najczęściej, najdłużej wytrzymuję właśnie na weselu. Wszyscy już przybierają buty, bo nie mogą wytrzymać, a ja w butach za dwadzieścia złotych śmigam do rana.
Więc mm, nic bardziej mylnego, cena w ogóle tutaj nie ma znaczenia, ale no te są wysokie, nie spodziewałam się, że aż tak. I już ostatnia para na dzisiaj, tutaj je mam też szpileczki podobne, tylko z jednym paseczkiem. Tak wyglądają i też wydają się dosyć, dosyć wąskie, więc zobaczymy, jak to będzie, ale obcas jest chyba troszeczkę niższy. Jeszcze wezmę tamtego, sprawdzimy. Yy, tak, jest troszeczkę niższy. Ta różnica jest troszkę zauważalna. A może tu, w tym miejscu będzie lepiej to widać? Troszeczkę niższe są, yy, ale no też są ładne. Tu w ogóle mamy taką poduszeczkę. Fajnie, fajnie. I też są bardzo wąskie tutaj, więc moja stopa na pewno będzie wychodzić. Rozmiar czterdzieści jeden, więc znowu rozbieżność jest spora, ale ja zawsze patrzę właśnie na y, centymetry wkładki. Tu mamy takie w ogóle, słyszycie? Takie coś satynowe, jakby chropowate. Myślę, że to będzie fajna podeszwa właśnie taka antypoślizgowa. Tu czegoś takiego nie mamy. Tu mamy takie sreberko i tylko takie paseczki, więc myślę, że te y, mniej będą się ślizgać, ale ciekawe, czy będą wygodne, ponieważ no tutaj nie mamy zbytnio dużej grubości. Tu ta grubość jest zdecydowanie lepsza, ale zobaczymy. No ta cena, no to nawet jak się aż tak nie sprawdzą, no to nie szkoda. Gdybym dała, nie wiem, za nie czterdzieści, sześćdziesiąt złotych i więcej, no to może bym była trochę zła na siebie, bo bym od razu odesłała, ale jeśli piętnaście złotych czy dwadzieścia, bo już nie pamiętam dokładnie, jaka była cena. Jedne piętnaście, drugie dwadzieścia kosztowało, nie pamiętam które ile. Nieważne. Linki jak coś macie w opisie, jak już mówiłam, więc myślę, że te zakupy są, należą do udanych. Najbardziej jestem zadowolona właśnie z Adidasów, bo naprawdę super mi się bardzo podobają. Dajcie znać, co o nich myślicie. Ja dzisiaj już się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Pa!